Już nie ma bocznych odnóg. Takie kamieniste plaże to dobre miejsce. Były momenty.
Były momenty.
Przyjechaliśmy nad rzekę, ale na razie to nie wygląda zbyt ciekawie. No po prostu dużo tu jest takich śmieci. No ale będziemy płynąć dalej.
Ale
Drugi dzień spływu, zaczynamy za mostem. Rzeka wygląda trochę inaczej, już nie ma bocznych odnóg. Jest mniej szumów, mniej białej wody, ale prędkość rzeki jest też duża. Zamierzamy spłynąć tak circa about dwadzieścia kilometrów dzisiaj. Zaczynamy w takim otoczeniu budowy mostu. Kafary robią nam podkład dźwiękowy. Takie kamieniste plaże to dobre miejsce rozrodcze dla niektórych gatunków, na przykład dla sieweczek rzecznych. Widać, że bardzo dobre warunki tutaj mają, bo są pisklęta. Czyli było gniazdo, były jaja, a teraz malutkie, kilkudniowe pisklęta. Zostawiamy je w spokoju, płyniemy dalej.
Dopłynęliśmy do miejscowości Latta Band. Jest godzina trzynasta trzydzieści, w sam raz, żeby skończyć, bo jest bardzo gorąco. Na pewno ponad trzydzieści stopni. Przepłynęliśmy w linii prostej dwadzieścia kilometrów, więc biorąc pod uwagę, że rzeka kręciła, będzie to około dwudziestu pięciu kilometrów. Rzeka bardzo fajna, malownicza, ale dużo śmieci. Z każdej miejscowości wychodzi rura, wypływają ścieki. Nie dbają w ogóle miejscowi o tą rzekę. Kąpią się w niej dzieci. Nawet widziałem, jak jeden chłopiec pił wodę z rzeki. No, u nas w Europie, w Polsce taka sytuacja, no nie do pomyślenia.
Były, były momenty.
Były momenty z adrenalinką.
Jak w dobrym filmie.
<laughs>
<laughs>
Trzeba się orientować po prostu. Podejmować szybko decyzje. I to muszą być decyzje dobre.
Dobre, bo podjąć szybko złą decyzję to w zasadzie chyba lepiej jej nie podejmować. <laughs> Rzeka piękna, nie, piękna rzeka w ogóle, sporo ptaków.
Także spokojnie można tu przyjechać z packraftem, nie tylko z pokładem, takim zwykłym. Trochę się nalewało do, do środka. Dwa, trzy razy musieliśmy wylewać wodę, ale nie było to jakieś uciążliwe w płynięciu. Czyli kończymy. Do następnego spływu. Pasja przygody. Od razu z brzegu zabrał nas bardzo gościnny mieszkaniec tej wsi.
Мы, ты меня послушай хорошо.
Gości.
Мы гостеприимные люди.
Ocień.
Если что надо, скажи, я использую.
Tak bardzo pan sympatyczny powiedział, że y, wszystko co chcemy dostaniemy od niego, zawiezie nas gdzie chcemy, ale mamy podejrzenie, że pan jednak troszeczkę jest pod wpływem. Chcemy, tu wziął ze sobą wnuki, jedziemy taką ferajną. <laughs> Ale to jest, to jest dwadzieścia kilometrów, więc może się tutaj jakoś damy radę.
E, dzieciaki.